Cześć. Witajcie na kanale Ragnar.pl. Kilka dni temu zapytałem Was, co sądzicie o limitowanych czy specjalnych edycjach zegarków. Duzi producenci co jakiś czas raczą nas takimi wypustami, a mikrobrandy odnalazły w tym sposób na dobrą i szybką sprzedaż. Pojawiło się sporo ciekawych komentarzy. Większość z nich była raczej negatywna. Ja sam w swoim zbiorze posiadam 3 limitowane ilościowo modele zegarków. Delbanę Record Master 2 wypuszczoną z okazji 90-lecia marki oraz dwa modele od Wratislavii Conceptum, polskiego mikrobrandu. Oba egzemplarze są limitowane ilościowo. Ale czy kupiłem je dlatego, że były limitowane? Chyba nie do końca. Raczej głównym wyznacznikiem był fakt, że mi się podobają. Uważam, że limitowana edycja powinna wyróżniać się czymś istotnym. Czymś, co odróżnia limitkę na tle standardowo produkowanej wersji danego zegarka. Chciałbym, aby zestaw, jaki otrzymuję w takiej wersji limitowanej, był bogatszy od standardowej zawartości. Dlaczego, spytacie? Ponieważ bardzo często producent życzy sobie wyższą kwotę za wersję limitowaną niż za standardową, więc ja oczekuję czegoś ekstra. Ale czy słusznie? Przekonajmy się na przykładzie zegarka Orient Mako 3 o dokładnej referencji RA AA 08 22 L19B. Zegarek do filmu wypożyczył mi sklep zegarek.net, a z kodem RAGNAR10 czeka na Was zniżka do 10% na zakupy w tym sklepie. Jest to nowa odsłona popularnej serii diverów od Orienta przez fanów nazwanej Mako. Jest to już trzecia edycja tej serii, która zyskała na przestrzeni lat wielu miłośników. A jej główne zalety to własny design, przystępna cena, kilka wersji kolorystycznych czy kompaktowe rozmiary. W momencie premiery światło dzienne ujrzały 4 podstawowe wersje kolorystyczne, a dwie z nich mogliście obejrzeć na moim kanale.
W 2024 roku światło dzienne ujrzała limitowana edycja, którą właśnie widzicie i która powstała z okazji dwudziestolecia serii Mako. Zobaczymy, co dostajemy w tej limitowanej edycji od Orienta. Pudełko. Pudełko różni się od standardowej wersji. Dostajemy kartonik, który na zewnątrz ma przypominającą skórę fakturę. Na górnej części mamy wybite logo marki i napis Limited Edition. Wnętrze pudełka wyściełano czarnym materiałem, a sam zegarek znajduje się na miękkiej poduszeczce. Część, w której obsadzono poduszkę, możemy wyjąć i kryje się pod nią miejsce na instrukcję i kartę gwarancyjną. Pudełko jest inne niż w standardowej wersji i to na plus. Zawartość pudełka. Poza zegarkiem i dokumentami w pudełku nie czeka na nas nic więcej. I w tym miejscu prosi się o jakiś dodatek. Mogłaby to być książeczka z krótką historią serii Mako, albo na przykład dodatkowy dedykowany pasek, skórzany lub gumowy. To na pewno wzbogaciłoby tą wersję i znacznie wyróżniło na tle pozostałych standardowych egzemplarzy. Zegarek. W edycji limitowanej dostajemy przepięknie fakturowaną na wzór fal tarczę, która mieni się imitując głębię morza lub oceanu. Wskazówki logo marki są w kolorze złotym, inaczej niż w wersjach podstawowych. Wkładka lunety jest dwukolorowa w kolorze Batman. Sama zaś luneta nie jest srebrna jak w wersjach podstawowych, lecz pokryta czarną powłoką PVD i to mi się podoba. Boki koperty w przeciwieństwie do standardowej wersji są szczotkowane, co według mnie jest na duży plus. Dekiel niestety standardowy. Bransoleta i zapięcie również niczym nie różnią się od wersji nielimitowanych. A brak endlinków mocno kłuje w oczy. Limitacja. Zegarek został wyprodukowany w ilości 3000 sztuk, a nasz egzemplarz ma numer 1242. Cena. Zegarek w wersji limitowanej kosztuje 2290 zł, a wersje podstawowe to koszt 1908 zł. Mamy więc prawie 400 zł różnicy. Za te 400 zł moglibyśmy kupić sobie dwa paski handmade wykonane na zamówienie lub kilka sztuk pasków gotowców, na przykład z AliExpress. Czy warto tyle wydawać na limitowaną wersję Orient Mako 3? Ja osobiście uważam, że nie warto. Dla mnie ten zestaw jest zbyt ubogi, a limitacja ilościowa zbyt duża. Chociaż pewnie znajdą się i tacy, dla których 400 zł różnicy nie będzie przeszkodą dla nabycia limitowanej wersji ulubionego modelu marki.
Napiszcie w komentarzach, jakie jest Wasze zdanie na temat limitacji i na temat tego konkretnego modelu Orienta. A jeżeli podobał Wam się ten film, czekam na łapki w górę. Zasubskrybujcie ten kanał i kliknijcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych produkcji. Tymczasem ja Wam dziękuję za dzisiaj. Do następnego odcinka. Trzymajcie się ciepło. Cześć.